This is it! Get 'em!
Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver100, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w The Longest Journey, najdłuższa podróż. Jest dość jasno, więc za dużo nie widzę rzeczy na monitorze. Tak jakoś wyszło. Coś tu jest, półka z książkami.
Książki o sztuce. Jest tu jedna naprawdę fajna, o Turnerze. Uwielbiam jego pejzaże.
Okej, chyba z tym Olafem nie rozmawiałem jeszcze.
Olaf znowu maluje. Czy on nigdy się nie męczy? To pewnie przez te mroźne norweskie zimy. Nie ma nic do roboty poza malowaniem. Nie chcę mu przeszkadzać.
Okej.
Ładne, bardzo Van Goghowskie. Z odrobiną Muncha.
Na górę wejdźmy. Bo nie ma nigdzie indziej. O, jest. Co to jest? Holo rzeźba.
Emma naprawdę potrafi używać holorzeźbiarza, a jej wyobraźnia jest taka żywa. Dobrze, że jest moją najlepszą przyjaciółką, bo mogłabym być zazdrosna.
<laughs> Zlew.
Te zlewy są równie stare jak sam budynek, ale przynajmniej były niedawno odnawiane. Kilka książek o barwach, zasadach kompozycji i polowaniu na kaczki?
Okej, więc pędzel i paleta, szkicownik, płótno.
Bardziej niż puste płótno przygnębiają mnie tylko dwie rzeczy. Śmierć i podatki.
No.
Ja nie maluję palcem. Potrzebny mi pędzel i paleta.
No właśnie. A, to jest płótno, paleta, szkice, książkę.
Głównie książki o sztuce. Przeczytałam je wszystkie, obejrzałam reprodukcje, ale znacznie bardziej wolę oglądać prawdziwe obrazy.
<laughs>
To kilka moich ostatnich szkiców. Niestety są tylko jałowym świadectwem mego braku inspiracji. Farby olejne i akrylowe.
Szkicownik.
Te szkicowniki należą do paru studentów, którzy też korzystają z tego miejsca.
Te szkicowniki należą do paru studentów, którzy też korzystają z tego miejsca.
Okej, spoko, spoko, już nie musisz tego powtarzać.
Moje narzędzia. Największą zaletą pracy tutaj jest to, że nikt nie podwędza moich rzeczy.
Aha. Dobre przemyślenie. Weź to.
Ja nie maluję palcem. Ja nie maluję palcem. Potrzebny mi pędzel i paleta.
Okej, spoko. Weź to. Aha. To jest do tego. <clears throat> Aha. A kto to kuźwa jest?
Cześć.
Emma? Nie spodziewałam się, że cię tu dzisiaj zastanę.
Ja też. Jesteś zajęta?
Nie, to znaczy jestem, ale i tak miałam już skończyć na dzisiaj. Dlaczego pytasz? Co się stało?
Mam dla ciebie ważną informację.
Tak, a od kogo? Co za wiadomość? Mam nadzieję, że nie od mojej mamy.
Tak? Od kogo?
Wiesz lub nie, ale od Corteza.
Przepraszam?
Chcę się z tobą spotkać, to dokładnie jego słowa. Tam, gdzie dzieciaki przedstawiają swoje sny.
Przedstawiają sny? Co to ma znaczyć?
Skąd mam wiedzieć? Miałam nadzieję, że ty będziesz wiedziała.
A mówię, coś jest. What the fuck? Co to było przed chwilą? Nie wiem. Zresztą, powtórzyć jak brzmiało.
Mówił coś jeszcze?
Nic, to wszystko. Dlaczego chcę się z tobą spotkać? <laughs> Nie mów, że macie potajemny romans.
Och, jasne, dziś w nocy uciekamy i lecimy do Afryki. Tak stało się to tak szybko, moje serce trzepocze.
A jakie to romantyczne. Nie mogę sobie wyobrazić lepszej partii niż senior Cortez, latynoski kochanek.
<laughs> Zaraz okej.
Rozmawiał z tobą o koszmarach?
Nie, dlaczego?
Nie wiem, po prostu moje sny naprawdę zaczynają mnie martwić.
A ty znowu swoje o tych snach. Popadasz w obsesję, April. To tylko sny. Czasami banan to tylko banan.
Papieros.
Papieros.
Papieros? O co ci chodzi?
Czasami papieros to po prostu papieros, a nie banan.
Nieważne, chodzi mi o to, że za bardzo zagłębiasz się w swoje sny. Jestem pewna, że są stuprocentowo logiczne.
Nawet mówiący smok. Czy mówiący smok jest logiczny?
Zwłaszcza mówiący smok? Śnił ci się smok? <laughs> No dobra. To nie jest logiczne, to po prostu głupie. Ale to może być ciekawe, mów dalej.
No dobrze, był sobie smok.
To już chyba ustaliłyśmy. Śnił ci się smok.
Ale nie taki zwykły smok, mówiący.
Tak, już przez to przechodziłyśmy. Mówiący smok. Co mówił?
Ona, to była ona, smoczyca.
Co? Poznałaś po spódnicy, wysokich obcasach i szmince?
Nie kpij ze mnie, Emma. Ona coś do mnie powiedziała. Coś o tym, że jestem matką przyszłości.
Pewnie powiedziała czas wstawać i iść do szkoły, April.
Skoro nie chcesz potraktować moich snów poważnie, to po prostu przestanę ci opowiadać.
Czy to obietnica?
Mówisz, jakbyś miała prawo żartować z moich snów. Oglądałaś ostatnio swoje rzeźby?
Och, to było podłe. Uderzyłabym cię, gdybym nie była taka głodna. Idziemy na obiad do baru.
Nie jestem głodna. Wpadę tam, jak tutaj posprzątam.
Padnę tam, jak tutaj posprzątam.
Będę tam przez jakiś czas, więc na razie.
Co za pizda. Wybaczcie, nie było tego sformułowania. Ziup i zniknęła. O, coś się dzieje, coś się dzieje, muzyka jest.
Kto tam?
What the fuck?
O, to chyba nie był sen.
Opcja. Pisało, że mam kliknąć. Zapisz. Zapiszę sobie grę. Powrót do gry. Czemu mi to mi opcje świecą? A może ekwipunek? Duży.
To wkład Emmy w wystawę.
Mhm. Spoko, spoko. A widzieliście to? Jasny gwint! Co ona za grzybki je? Albo jakiego dostawcy używa. <laughs> Wiecie, do używek. Okej, zejdźmy na dół. Bo tu i tak nic nie ma.
Zobaczmy.
Ładne, bardzo Van Goghowskie.
Okej, już to gadałaś, już to gadałaś. Kosz nic nie ma. Płótno, muszę się nieźle przybliżać do monitora, bo tak mi rąbie naprawdę światło z leksza, że prawie nic nie widzę. I takim zrządzeniem losu nie sprawdziłem, o której zaczynałem. No, z leksza zrządzenie losu. Dziewczyna, co to?
Ładny kolor włosów. Ładny kolor włosów.
Okej, jakaś dziewczyna. Okej, zacznijmy tablicę ogłoszeń. Bo...
Potrzebna modelka do pozowania nago przy poważnej pracy. Postscriptum. Szukam tylko młodych i pięknych. Miało być panienek, ale skreślił i napisał kobiet.
Aha, aha. Nie mam pytań. To może do... Co to kurde jest? Tego kolesia tu wcześniej nie było. Stare żelastwo. Malarz.
Ten facet zawsze tam stoi.
A, stare żelastwo. Wyłazimy stąd. A, metro. Nie mamy hajsu, żeby iść do metra. Znaczy kasy, pieniędzy, mamony. Nie, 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 nie. Strona mostów. O, a to skaterzy.
Rany, co oni robią? Nie wiedzą, że w Newport jazda na deskorolce jest zabroniona?
Że co? Nie ma na deskorolce? Ja pierdzielę. A na rowerze można? Do parku, do kawiarni. Skaterzy. No. A ten? Słucha techno? <laughs> Okej. O, i kawiarnia nagle już jest dostępna.
Zakochani.
Uważam, że ludzie powinni robić takie rzeczy za zamkniętymi drzwiami. Przynajmniej do czasu, aż znajdę sobie chłopaka. Fringe Cafe. Dziwi mnie, po co turyści ściągają do Newport. Można sądzić, że lepiej byłoby pojechać do Indii, Australii czy pozaziemskich kolonii.
Okej, włazimy. Bo nie mamy i tak nic więcej do roboty. A ten kto to? Sus.
Darmowe cukierki, tylko dla płacących klientów. Stan ma zwyczaj potrącania ich z pensji, jeśli poczujesz skurcze żołądka. Jestem pewna, że Stan nic nie zauważy, jeśli dyskretnie pogrzebie w jego zapasach. Ma tego pełno w skrzyniach na zapleczu.
Bier jeszcze.
Mam tego potąd.
A ja chcę więcej. Charlie.
Mój dobry przyjaciel, Charlie, był pierwszą osobą, którą spotkałam po przyjeździe do Małej Wenecji. Bardzo go kocham, jako przyjaciela.
A. Do buzi. I całujemy. Miam, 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 miam. Nie, już mi odwala na dekiel. A jeszcze nie ma nocy. Chyba jeszcze pogadamy. No nie patrzę jeszcze na zegarek.
Cześć, Charlie.
April. Miło cię widzieć. Chciałem cię dzisiaj obudzić, ale już cię nie było. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje.
Nie, kto rano wstaje, ten na czas kończy cholerne obrazy.
<laughs>
To było śmieszne. Widziałeś gdzieś w pobliżu Corteza? Że bar był wcześniej zamknięty.
Dlaczego bar był wcześniej zamknięty?
Małe problemy z rurami. Stan nieźle się napracował. Był nieźle wkurzony. Ciągle wrzeszczał na hydraulika, żeby je naprawił. No i biedak próbował pracować, ale Stan nie dawał mu spokoju. Żeby usunąć awarię, <laughs> hydraulik musiał wejść po szyję do kanału.
Uch, świetnie. Były też kłopoty z instalacją na tyłach domu. Nie było ciepłej wody.
Zauważyłem. Dziewczyno, to był naprawdę zimny prysznic. Tutaj w Wenecji zawsze są problemy z rurami. Są za stare.
Widziałeś, jak idzie dzisiejsze? No, dziś wieczór robisz co?
Robisz coś konkretnego dziś wieczorem?
Pracuję. Powinien być na próbie, ale potrzebuję pieniędzy. Chcę pojechać na tydzień do domu, zanim zaczną się zajęcia.
Racja, mówiłeś mi, pamiętam. Od lat nie byłeś w domu, prawda?
Tak, to prawda. 4 lata. Nie za dobrze układało mi się z ojcem od czasu, kiedy wyjechałem.
Wiem, jak to jest.
To banał, prawda?
Niespecjalnie pali mi się do spotkania z nim. Ale miło będzie zobaczyć resztę rodziny. Szczególnie siostrę i mamę.
Mogę zadać ci kilka pytań, jak idzie?
Jak idzie dzisiaj praca?
Poza tymi kłopotami z instalacją wszystko w porządku. Emma siedzi z Markusem i Izabelą, a poza tym to był spokojny poranek. Wszyscy są teraz pewnie w domu, schowani przed słońcem, nie?
Albo na wakacjach.
To idealna pora. Już w lipcu miasto się smaży, a w sierpniu jest jeszcze gorzej. Powinnaś była zostać na wsi aż do września. Tam jest chłodniej, no nie? <laughs>
Chyba wolę to gorąco od tego, które miałem w domu.
Chyba wolę to gorąco od tego, które miałam w domu.
Teraz jesteś bezpieczna, no nie? Opiekujemy się tobą.
Tak, mam szczęście.
To nie jest sprawa szczęścia. Jesteś dobrym człowiekiem i zasługujesz na dobrych przyjaciół. Pomożesz mi, jeśli będzie mi źle, prawda?
Ty masz zawsze dobry humor, Charlie.
Tak, ale nigdy nie wiadomo. Wiem, że zawsze mogę na ciebie liczyć.
Widziałeś gdzieś po to mogę zadać kilka pytań.
Widziałeś gdzieś w pobliżu Corteza?
Owszem, widziałem. Pytał o ciebie.
Nie wiesz, dokąd się wybrał? Nie wiesz, gdzie dzieciaki mogą swoje sny?
Nie wiesz, gdzie dzieciaki mogą przedstawiać swoje sny?
Może u psychiatry?
Chyba nie o to chodziło, Charlie.
W takim razie nie wiem.
Pytał o mnie?
Tak, pytał, gdzie jesteś. Miał dla ciebie wiadomość. Powiedziałem mu, żeby zostawił ją Emmie, bo ona miała się z tobą wcześniej spotkać.
Dostałam ją, ale nie mam pojęcia, co ona znaczy.
Cortez bywa trochę dziwny.
Nie wiesz, dokąd się...
Nie wiesz, dokąd się wybierał?
Nie, ale chyba oglądał plakat koło szafy grającej. Powiesili go dzisiaj.
Co za...
Co to za plakat?
Ten, który wisi koło szafy grającej.
Aha.
Dzięki.
Nie ma sprawy, April.
Co za... Nie ma sprawy! Jednego w te weźmiesz, drugiego we w te weźmiesz i nie ma różnicy. Mogę być końcowym chłopakiem, mogę być początkowym chłopakiem. Wiecie co, ja chyba tutaj zakończę, naprawdę już mi odwala na dekiel. Może przez te światło, bardziej lubię w nocy nagrywać. Oprócz tego, że nikt nie przeszkadza, jak nagrywam, to też jest to, że przynajmniej widzę coś na monitorze, co się dzieje. Dlatego ja uwielbiam na przykład w nocy coś nagrywać. Oczywiście, jak ktoś by powiedział, pewnie noc jest od spania, ale no to jest zależne od człowieka, no. Niektórzy lubią spać w nocy, niektórzy lubią co innego robić w nocy. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi. A niektórzy lubią nagrywać w nocy. Lub robić to i to. Naraz.
No. Więc ja chyba tutaj zakończę odcinek, więc ja tutaj zakończę odcinek pomyłka w słownictwie, więc komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, które na pewno się pojawią na moim kanale lub w filmach, jakie pojawią się na moim kanale. Hejka!